Czy zastanawiałeś się kiedyś, że coś, co przez całe życie wydawało się zupełnie naturalne i zdrowe, po sześćdziesiątym roku życia może zacząć działać na twoją niekorzyść? Że nawyki, które pielęgnowałeś od młodości, po latach mogą powoli i niemal niezauważalnie odbierać ci energię, radość i zdrowie. Napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten film. Pamiętam pewnego pacjenta, pana Andrzeja z Krakowa, siedemdziesięciotrzyletniego mężczyznę, który kiedyś biegał maratony i cieszył się siłą, jakiej zazdrościli mu rówieśnicy. Podczas wizyty powiedział mi szeptem: pani doktor, od lat robię to tak samo jak w młodości, ale ostatnio coś się zmieniło. Jakby część mnie przestała działać. Nie choruję, nie biorę nowych leków, ale czuję, że coś cicho, powoli podcina mi skrzydła. To zdanie utkwiło mi w pamięci. Bo prawda jest taka, że wiele osób starszych w Polsce, czy to pan Jan z Poznania, czy pan Marian z Lublina, nadal traktuje swoje życie intymne tak, jakby czas zatrzymał się w miejscu. Tymczasem nasze ciało się zmienia. Serce potrzebuje większej troski, prostata wymaga delikatniejszego traktowania, a układ nerwowy reaguje zupełnie inaczej niż dwadzieścia czy trzydzieści lat wcześniej. Mówi się, że życie seksualne w wieku dojrzałym to temat tabu. W polskich domach często nie rozmawia się o tym ani z lekarzem, ani nawet z najbliższymi. Panowie po sześćdziesiątce wolą milczeć, a gdy coś niepokoi, zrzucają winę na starzenie się. Ale czy naprawdę każda trudność musi być nieodwracalna? Chcę dziś pokazać Ci, że nie. Że to nie wiek jest problemem, lecz nawyki, które przez dekady stają się tak automatyczne, że nawet nie zauważasz, jak zaczynają działać przeciwko tobie. Masturbacja sama w sobie nie jest zła, wręcz przeciwnie, może być zdrowa, wspierać krążenie, pracę prostaty i dawać poczucie bliskości ze swoim ciałem. Ale po sześćdziesiątym roku życia pojawia się siedem typowych błędów, które wielu mężczyzn w Polsce popełnia, błędów, które krok po kroku odbierają im radość, zdrowie i witalność. Wyobraź sobie, że to jak z jazdą samochodem. Gdy masz dwadzieścia lat, możesz pędzić po dziurawej drodze maluchem i nic się nie stanie. Ale gdy auto ma swoje lata, potrzebuje innej opieki, delikatnej jazdy, dobrego oleju, regularnych przeglądów. Nasze ciało po sześćdziesiątce to właśnie taki klasyczny samochód piękny, wartościowy, ale wymagający świadomości i troski. Dlatego w tym materiale opowiem Ci o siedmiu najczęstszych błędach, które popełniają mężczyźni po sześćdziesiątym roku życia w swojej intymności. Pokażę Ci, dlaczego tak się dzieje, jakie mogą być skutki i co najważniejsze, jak można je naprawić, aby odzyskać energię i cieszyć się pełnią życia. Pierwszy błąd to coś, co wydaje się zupełnie niewinne, a w rzeczywistości ma ogromny wpływ na krążenie, prostatę i układ nerwowy. To sposób, w jaki wielu mężczyzn wybiera miejsce i pozycję do tej czynności. I o tym właśnie opowiem Ci w drugiej części.
Pierwszy błąd, o którym muszę Ci opowiedzieć, wydaje się na początku zupełnie błahy. Wielu panów robi to z przyzwyczajenia, często nawet nie myśląc o konsekwencjach. A jednak ta niepozorna rutyna przez lata może prowadzić do poważnych problemów z krążeniem, prostatą czy pęcherzem. Mam na myśli wybór miejsca i pozycji, a dokładnie siedzenie w toalecie podczas zaspokajania swoich potrzeb. Brzmi znajomo? W mojej praktyce lekarskiej spotkałam naprawdę wielu mężczyzn, którzy przyznawali szeptem, że to właśnie toaleta stała się ich bezpiecznym azyłem. Drzwi można zamknąć na klucz, nikt nie przeszkodzi, a przyzwyczajenie z czasów, gdy w domu panował gwar i brakowało prywatności, zostało na całe życie. Pan Tadeusz z Warszawy powiedział mi kiedyś: pani doktor, ja tak robię od czterdziestu lat. Nawet nie myślałem, że to ma jakieś znaczenie. A jednak ma i to ogromne. Siedzenie na toalecie przez dłuższy czas oznacza ucisk na miednicę i ograniczenie przepływu krwi w tej okolicy. A pamiętaj, że po sześćdziesiątce krążenie jest kluczowe, to ono decyduje nie tylko o sile i jakości życia intymnego, ale również o zdrowiu prostaty i o tym, czy pęcherz będzie się opróżniał bez problemów. Widziałam niejednokrotnie podobny schemat. Mężczyźni między sześćdziesiątym a siedemdziesiątym rokiem życia zaczynają skarżyć się na pieczenie, konieczność częstego wstawania w nocy do toalety, trudności z pełnym opróżnieniem pęcherza czy uczucie ciężkości w kroczu. I chociaż winą często obarczają wiek, to w badaniach okazuje się, że jednym z winowajców jest właśnie ten niepozorny nawyk spędzanie długich minut w pozycji, która uciska prostatę i osłabia mięśnie dna miednicy. To trochę tak, jakbyś codziennie siadał w niewygodnym krześle, które uciska twój kręgosłup. Na początku nic się nie dzieje, ale z czasem zaczynasz odczuwać ból, sztywność, aż wreszcie problemy stają się poważne. Z miednicą jest podobnie, tylko że jej nie widzisz i często nie łączysz objawów z przyczyną. Rozwiązanie wcale nie jest skomplikowane. Wystarczy zmienić otoczenie i pozycję. Jeśli masz taką możliwość, zadbaj o miejsce, w którym możesz poczuć się swobodnie w sypialni, w wygodnym fotelu albo nawet stojąc. Ważne, by biodra były rozluźnione, a krocze miało przestrzeń. Pan Marek z Gdańska, kiedy zastosował tę zmianę, powiedział mi po kilku tygodniach: Pani doktor, ja naprawdę nie wierzyłem, że to może mieć znaczenie, a nagle przestałem mieć uczucie ciężkości w dole brzucha. To jakbym odciążył całe swoje ciało. Prostata to narząd niezwykle delikatny. Nie lubi ucisku, nie lubi długiego siedzenia. A przecież wielu z nas i tak spędza większość dnia przy komputerze, w samochodzie czy przed telewizorem. Dodawanie kolejnej godziny w niewłaściwej pozycji to jak dolewanie oliwy do ognia. Dlatego, jeśli rozpoznajesz w tym siebie, zrób prosty krok, zmień przyzwyczajenie. Daj swojemu ciału przestrzeń.
To niewielka korekta, a jej skutki mogą być naprawdę ogromne, od poprawy samopoczucia, przez lepsze funkcjonowanie pęcherza, aż po większy komfort w życiu intymnym. A skoro już mówimy o tym, jak ważna jest dbałość o obszar miednicy, musimy poruszyć drugi, równie istotny błąd. To coś, o czym wielu mężczyzn nigdy nawet nie słyszało, a chodzi o mięśnie dna miednicy, które są fundamentem męskiego zdrowia seksualnego i moczowego. I właśnie o tym opowiem Ci w kolejnej części. Drugi błąd, który obserwuję u wielu mężczyzn w Polsce, to całkowite ignorowanie mięśni dna miednicy. Dla większości panów to pojęcie brzmi obco, jakby dotyczyło wyłącznie kobiet po porodzie. Tymczasem to właśnie te ukryte mięśnie, znajdujące się pod pęcherzem i prostatą, odpowiadają za siłę erekcji, kontrolę nad oddawaniem moczu i jakość orgazmu. Wyobraź sobie, że to fundament całego domu. Jeśli fundament pęka, nawet najpiękniejsze ściany i dach zaczynają się chwiać. Mięśnie dna miednicy to właśnie ten fundament niezauważalny na co dzień, ale kluczowy dla stabilności i sprawności. Przychodzi mi na myśl historia pana Krzysztofa z Wrocławia, sześćdziesięciopięcioletniego inżyniera, który przez lata pracował przy biurku, pochylony nad projektami. Dbał o dietę, chodził na spacery, ale podczas wizyty wyznał: Pani doktor, jem zdrowo, ruszam się, a jednak coś nie działa jak dawniej. Czuję się jak odłączony od własnego ciała. W badaniu wyszło jasno, mięśnie dna miednicy były osłabione, zupełnie nieaktywne. Dlaczego tak się dzieje? Bo siedzący tryb życia, stres i brak świadomości powodują, że te mięśnie po prostu się wyłączają. A kiedy są słabe, zaczynają się problemy, trudności w utrzymaniu wzwodu, kapanie moczu po oddaniu, mniejsza intensywność doznań. Nie pojawia się to nagle, jak uderzenie pioruna. To proces powolny i podstępny, który latami toczy się w ciszy. Podczas rozmów z pacjentami często używam porównania do stawu kolanowego. Gdy ktoś nie ćwiczy, mięśnie wokół kolana słabną i pojawia się ból, niestabilność. Dokładnie tak samo jest z miednicą, jeśli nie ćwiczysz jej mięśni, tracą siłę, a konsekwencje odczuwasz w najbardziej intymnych sferach życia. A teraz najważniejsze, można to zmienić. I wcale nie potrzebujesz drogiego sprzętu czy siłowni. Wystarczy, że nauczysz się prostego ćwiczenia, które pacjenci nazywają czasem hamulcem. Polega ono na tym, że napinasz te same mięśnie, których użyłbyś, aby zatrzymać strumień moczu. Robisz to delikatnie przez kilka sekund, a potem rozluźniasz. Na początku możesz mieć wrażenie, że nic się nie dzieje. Ale to normalne mięśnie, które były nieaktywne przez lata, potrzebują czasu, aby się obudzić. Pan Jerzy z Katowic po trzech miesiącach ćwiczeń powiedział mi: doktor, nie wierzyłem, że takie drobiazgi mają sens, a teraz czuję zupełnie inną kontrolę. Nawet moja żona zauważyła zmianę.
Ćwiczenia dna miednicy działają jak cicha inwestycja, nie widzisz efektu od razu, ale z czasem przynoszą ogromne korzyści. Lepsze ukrwienie, mocniejsze doznania, większa pewność siebie. A pewność siebie w tym wieku jest bezcenna, bo daje poczucie, że wciąż masz wpływ na swoje ciało, że nie jesteś skazany tylko na biologię i los. Ale jest jeszcze jeden nawyk, który niszczy te efekty. Nawet jeśli mięśnie są w dobrej kondycji, wielu mężczyzn popełnia trzeci błąd, traktują swoją intymność jak wyścig. Zamiast cieszyć się chwilą, chcą mieć to z głowy. I właśnie o tym opowiem w kolejnej części. Trzeci błąd, który obserwuję bardzo często, to pośpiech. Mężczyźni po sześćdziesiątce często mówią mi, pani doktor, ja po prostu chcę mieć to szybko z głowy. Albo, kiedyś mogłem się bawić i cieszyć, teraz nie mam cierpliwości, więc kończę jak najszybciej. I tutaj tkwi problem. Nasze ciało po sześćdziesiątym roku życia nie funkcjonuje już jak dawniej. Potrzebuje więcej czasu, więcej spokoju, więcej troski. A gdy próbujesz je zmusić do działania w pośpiechu, zamiast budować przyjemność, wysyłasz układowi nerwowemu sygnał napięcia i stresu. To trochę jak z przygotowaniem tradycyjnego polskiego żurku. Jeśli chcesz zrobić go szybko, z proszku, to niby będzie zupa, ale nie poczujesz tego głębokiego smaku, który daje powolne zakwaszanie i gotowanie na wolnym ogniu. Przyjemność intymna działa na podobnej zasadzie, potrzebuje czasu, by rozwinąć pełnię aromatu. Wielu pacjentów myśli, że pośpiech to niewinna rzecz. Ale prawda jest inna. W pośpiechu serce bije zbyt szybko, naczynia krwionośne kurczą się, hormony odpowiedzialne za relaks i radość oksytocyna czy serotonina nie mają szansy się w pełni uwolnić. Zamiast poczuć odprężenie i energię, czujesz zmęczenie, pustkę, a czasem nawet zniechęcenie. Pan Zbigniew z Łodzi, sześćdziesięciosiedmiolatek, powiedział mi kiedyś, doktor, ja już nie mam tej samej satysfakcji co kiedyś. Wszystko trwa chwilę i od razu jest koniec. Czuję się, jakbym niczego nie przeżył. Kiedy zaczęliśmy rozmawiać o jego nawykach, okazało się, że zawsze się spieszył, bo w młodości bał się, że ktoś wejdzie do pokoju, a z czasem ten styl po prostu został. I to jest ważne, wiele z tych dorosłych przyzwyczajeń bierze się z młodości. Wtedy trzeba było szybko, w ukryciu, by nikt nie zauważył. Ale ciało pamięta ten schemat przez dekady i nawet w wieku sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu lat powtarzasz go, choć nie ma już powodu do pośpiechu. Zmiana wymaga świadomości. Gdy pacjenci zaczynają traktować tę chwilę jak rytuał, a nie obowiązek, ich ciało reaguje inaczej. Pan Roman z Białegostoku opowiadał mi, pierwszy raz od dawna dałem sobie czas. Oddychałem spokojnie, nie patrzyłem na zegarek. I nagle wszystko było głębsze, mocniejsze. Poczułem się jak młodszy o dwadzieścia lat. Chciałabym, abyś zapamiętał jedno zdanie, tu nie ma linii mety. Nie ma wyścigu. Nie chodzi o to, żeby jak najszybciej skończyć, ale żeby być obecnym w tym, co się dzieje.
Tak samo jak nie liczy się tylko ostatnia nuta w koncercie Chopina, piękno tkwi w całej melodii. Dlatego jeśli rozpoznajesz w sobie ten pośpiech, spróbuj następnym razem zwolnić. Oddychaj głęboko, pozwól ciału poczuć każdy etap. Nie traktuj tego jak zadania do odhaczenia, ale jak spotkanie ze sobą, jak prezent, który sam sobie dajesz. A skoro mówimy o równowadze i świadomym podejściu, musimy przejść do czwartego błędu. I tu sprawa staje się jeszcze ciekawsza, bo dotyczy nie tego, jak, ale jak często. Bo zbyt duża częstotliwość albo zupełny brak, oba te skrajne podejścia mogą prowadzić do kłopotów. O tym właśnie opowiem Ci w kolejnej części. Czwarty błąd, który wielu panów popełnia, dotyczy częstotliwości. Jedni robią to zbyt często, inni z kolei całkowicie rezygnują, myśląc, że po sześćdziesiątce już im nie wypada. Obie te skrajności prowadzą do problemów, choć w różny sposób. Zacznijmy od nadmiaru. Kiedy mężczyzna traktuje tę sferę życia jak nawyk, coś robionego z nudy albo z nerwów, jego ciało po prostu nie nadąża. Energia spada, prostata staje się drażliwa, a regeneracja trwa coraz dłużej. Pan Antoni z Poznania opowiadał mi, pani doktor, kiedyś czułem się po tym odprężony, a teraz jestem zmęczony i osłabiony. Robię to, bo przyzwyczaiłem się, a nie dlatego, że mam potrzebę. To właśnie moment, w którym nawyk zaczyna przejmować kontrolę nad ciałem. Druga skrajność to całkowite zaniechanie. Wielu panów pod wpływem chorób, leków, religijnych przekonań czy poczucia wstydu całkowicie rezygnuje z tej sfery. I wtedy ciało również zaczyna cierpieć, bo tak jak mięśnie potrzebują ruchu, tak narządy płciowe potrzebują stymulacji i przepływu krwi. Gdy tego brakuje przez długie miesiące, spada wrażliwość, zanika naturalne pobudzenie, a w konsekwencji nawet chęć bliskości. Nie ma jednego idealnego wzorca. Ale doświadczenie pokazuje, że dla większości mężczyzn po sześćdziesiątce złotym środkiem jest raz lub dwa razy w tygodniu spokojnie, świadomie, z uwagą na to, jak reaguje ciało. To jak pielęgnowanie ogrodu, podlewasz go regularnie, ale nie zalewasz wodą codziennie i nie zostawiasz wyschniętego na słońcu przez całe tygodnie. Piąty błąd to mechaniczność. Wielu pacjentów mówi, doktor, ja to robię, ale nic w tym nie czuję. To jakby rutyna, bez emocji. I tu właśnie tkwi problem, odcięcie od uczuć. Bo ciało może jeszcze działać, ale jeśli serce i głowa nie są zaangażowane, to cała przyjemność staje się płaska, pozbawiona barw. To trochę jakbyś jadł pierogi wigilijne w pośpiechu, bez rodzinnego stołu, bez zapachu grzybów i barszczu, niby sycisz głód, ale coś najważniejszego znika. Intymność bez emocji nie odżywia duszy, a z czasem także i ciała. Hormony szczęścia, które normalnie się uwalniają, nie pojawiają się w pełni.
Zamiast poczuć radość i bliskość ze sobą, zostaje pustka. Pan Henryk z Kielc powiedział mi kiedyś, robię to, ale czuję się bardziej samotny niż wcześniej. To już nie daje mi radości. I to właśnie pokazuje, że najgłębszym problemem nie jest sam akt, ale brak intencji i brak obecności. Szósty błąd to ucieczka w tę sferę życia jako sposób na stres. Polacy po sześćdziesiątce zmagają się z wieloma obciążeniami: emerytura, choroby bliskich, samotność, czasem żałoba. Łatwo wtedy wpaść w pułapkę traktowania tej intymności jako w tabletki przeciwbólowej na życie. To działa chwilowo jak kieliszek wódki po trudnym dniu. Ale długofalowo nie rozwiązuje problemu, a wręcz odbiera energię i pogłębia pustkę. Pan Stanisław, wdowiec z Rzeszowa, przyznał, wieczorami robię to tylko po to, żeby na chwilę zapomnieć o samotności. Ale rano czuję się jeszcze gorzej. I to jest prawdziwy sygnał ostrzegawczy, gdy zamiast radości pojawia się smutek i zmęczenie. Siódmy błąd, najgłębszy i najważniejszy, to brak szacunku do siebie i swojego ciała. Wiele osób traktuje je jak zużyty samochód, którego nie warto już pielęgnować. A prawda jest taka, że ciało w wieku dojrzałym potrzebuje troski bardziej niż kiedykolwiek. I jeśli dasz mu uwagę, jeśli dasz mu czułość, ono odwdzięczy się zdrowiem, siłą i spokojem. Dlatego zachęcam Cię, abyś od dziś patrzył na swoje ciało jak na klasyczny polski samochód, może i nie najnowszy, ale piękny, wartościowy, pełen historii. On wciąż może jeździć, wciąż może dawać radość, tylko wymaga innego traktowania. Więcej cierpliwości, więcej smarowania, więcej delikatności. Pamiętaj, to nie wiek jest twoim wrogiem. To brak świadomości i rutyna. A skoro dziś usłyszałeś o siedmiu błędach, możesz świadomie je zmienić. Krok po kroku, z troską o siebie, z uważnością i bez pośpiechu. Twoje ciało wciąż potrafi więcej, niż myślisz. Wystarczy, że dasz mu szansę.